Z czego jest ten sprawdzian? Tu będzie A, tu będzie B, a tu jeszcze nie było C, więc tu damy C. Kurwa, zadanie otwarte, no to sobie poradzimy inaczej.
Jean, to niezdalne, nie ściągaj z internetu.
O sorry, zapomniałem. Tego zadania nie przerabialiśmy. Jak mogę sobie przypomnieć coś, czego nigdy nie wiedziałem? Dobra, strzelamy. No nie powiem, że było łatwo. Napisz swoje imię i nazwisko. Co mnie tak łeb napierdala? Co ja wczoraj robiłem?
Jeszcze nie idziemy spać, będziemy grać, ja do świry kurwa mać. Całą noc będziemy.
Aha, i wszystko staje się jasne.